Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm kropka p l. Dzisiaj mamy jakiś tam początek października. Od, od jutra znowu chłopaki od pseudopandemii zaczynają się rozkręcać na całego <laughs> i będziemy nosić kagańce od nowa, ale to nie jest temat tej rozmowy. Mówię to tylko tak, żeby kiedyś to sobie może przypomnieć, jeżeli dożyjemy oczywiście jakichkolwiek lepszych czasów. Chciałem wam powiedzieć, że mm, to nie jest koniec testów. Nie, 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 bo ostatnio, nie wiem, z tego co pamiętacie, dwa dni temu chyba robiliśmy sobie o taki oto zakątek, zakątek pustynny. A teraz będę dosadzał jeszcze coś. To jest roślina, która mi została. <clears throat> Nie było chętnych na kupno. Nie chcę jej tu trzymać, więc posadzę ją do gruntu i zobaczymy totalny test, jak ona się tutaj sprawdzi. Ja ją przeznaczam na straty, po prostu z założenia. Jestem ciekawy, jak to będzie po zimie, czy jak będą wyglądały jej liście, czy będą jakieś nacięcia, jak się ta roślina będzie zachowywała w czasie mrozu, bo to jest taka roślina, z którą jeszcze ja osobiście do czynienia nie miałem, a mam bardzo różne ciekawe sygnały z pewnych miejsc, więc czemu? Chcę to spróbować. Już Wam pokazuję, o, co to. Tak, posadzimy sobie kordylinę. A co? Takiej żeśmy jeszcze nie próbowali. Tu ją już wyjąłem z doniczki, przyłożyłem do dziury. W tej dziurze kiedyś rosła brachea, którą też testowałem. I zaraz Wam pokażę, jak jest ukorzeniona. No i pełny, pełne sadzenie. Tak wygląda moja kordylina. Z tego, co ja mam informację, wytrzymuje ona około, nie wiem, minus sześć, minus osiem stopni. Takie mam, takie mam po prostu informacje. I jestem bardzo ciekawy, jak ta roślina sprawdzi się tutaj w tych warunkach. Szczególnie, że ona tutaj będzie, o, w tej dziurze, na takim samym przestrzale. Tu jest taki przestrzał, gdzie, gdzie najmocniej wieje od strony gór. <clears throat> Ten Wagnerianus tutaj też bardzo mocno w kość dostaje. No i jestem ciekawy, jak ona tutaj się zachowa, jak te jej liście będą w ogóle, jak wiatr je potarmosi zimą. No, będzie bardzo, bardzo dużo e, ciekawostek na pewno, także będę Wam wszystko pokazywał na bieżąco, ale bardzo nas będzie interesował, jak będzie się zachowywała w czasie mrozu, żebym mógł Wam pokazać, że na przykład było minus pięć stopni, wyszło, nie wiem, słońce, już nie ma minus pięć i zobaczmy, czy się liście zniszczyły, czy nie. Jestem też bardzo ciekawy, jeżeli już ten mróz ją zabije, bo myślę, że ją zabije, tak? W końcu zależy, jaki będzie oczywiście. To chcę zobaczyć, czy ona zgnije. W sensie, czy ten pień tutaj, który się tworzy cały, on już jest taki sztywny bardzo, czy to będzie jakaś zgnilizna, czy coś będzie wychodzić z niej ze środka. Jestem bardzo ciekawy, dlatego że, tak jak mówię, nigdy w życiu tej rośliny u siebie nie testowałem, nigdy nie miałem z nią do czynienia. Przywiozłem ją pierwszy raz i kilka ich sprzedałem.
I zaraz Wam opowiem, jak ją wkopię, też co o niej ciekawego słyszałem ostatnio. I tak jak tutaj widać, kordylina posadzona. Jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak się będzie tutaj zimą zachowywała. <clears throat> Do jej posadzenia skłoniło mnie to, że zadzwonił do mnie pewien pan ostatnio, który mieszka na Mazurach. Kupił sobie rośliny w tym roku od swojego znajomego. Jakiś prowadzi, nie wiem, nie wiem, też sprzedaje w każdym razie palmy i inne rośliny. Powiedział mu, sprzedał mu chyba, nie pamiętam, trachykarpusy, butie, między innymi kordylinę i powiedział mu, że te palmy są w pełni w Polsce mrozoodporne, w ogóle nic mu nie grozi. Przepraszam, on nie kupił w tym roku, w zeszłym roku. Że może je sadzić i w ogóle się nie przejmować. Przypominam, pan mieszka na Mazurach. E, powiem tak, tylko cud go uratował, <laughs> że ta zima była tak łagodna jak była, bo by było zwykłe trupowisko. A tak to i butia, i trachykarpus przeżyły. Z tego, co pan mi opowiadał, to mówił, że miał dwie noce chyba, czy kilka, nie pamiętam dokładnie, on chyba sam dokładnie nie wiedział. Najzimniejsze to minus piętnaście, więc <laughs> jak na Mazury, to no, pff, trzeba przyznać, <laughs> że naprawdę ciepło, bo tam normalnie może być minus dwadzieścia pięć, minus trzydzieści, więc było bardzo łagodnie. Oczywiście trachykarpusy potraciły liście, butie potraciły liście, ale przeżyły. Natomiast powiedział mi, że kordylina była zupełnie nietknięta. I to mnie bardzo zaciekawiło. Mówię, kurde, no przecież posadzę, co się będę czaił, tak? Yy, zobaczymy, jaki będzie efekt. Jestem bardzo, bardzo ciekawy. To jest odmiana Cordylina indivisa. To nie jest Cordylina australis, tylko Cordylina indivisa. Ona pochodzi yy, z Nowej Zelandii, z takich lasów, gdzie jest bardzo mokro, rośnie w półcieniu. No, zobaczymy, jak będzie rosła tutaj. Ona sobie tutaj pięknie kwitła, ten kwiatek muszę obciąć. O, i tak jak juki, wypuszcza drugą głowę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Tak jak mówię, to jest roślina testowa. No niestety posadziłem ją dopiero teraz, bo <laughs> oczywiście nie miałem czasu, szkoda, ale no jakiś tam test liściowy na pewno będzie, bo tu nie chodzi o jakieś pełne ukorzenienie jej się w danym miejscu, tylko zobaczymy, jak będą się zachowywać liście po przymrozkach, jak one będą wyglądać, czy będą mieć inną barwę, czy będą mieć przecięcia, tak jak trachykarpusy po dużym mrozie, czy będą brązowiały. No, przekonamy się już niebawem, bo mamy początek dziewiąty październik, więc niedługo zobaczymy, jak ona się zachowa. Jeżeli będzie się dobrze zachowywać, to oczywiście sprowadzę takich kordylin więcej. A może na przykład po zimie, gdzie wszystko szlag trafi, całą jej koronę i coś, to może zacznie wypuszczać z boku, albo może zacznie wypuszczać, nie wiem, coś z górą. Zobaczymy, czy nie była zgnita. Wszystko mnie bardzo interesuje, mam nadzieję, że Was też. I mam takie pytanie, może ktoś z Was, bo przecież ja nie jestem guru, Już może ktoś miał do czynienia z taką kordyliną. Może macie jakieś, może wiecie, jak ona się zachowuje, jak się zachowywała u was, może ktoś z was próbował ją posadzić, może mu przeżyła, a może trzyma w domu. Proszę was, jeżeli macie jakieś doświadczenia z tą rośliną, proszę, dajcie znać, dajcie znać w komentarzu. Bardzo chętnie posłucham, bo jestem bardzo osobiście ciekawy. Ona w tej chwili ma wysokości, sięga mi, najwyższy liść sterczący sięga mi do nosa, więc powiedzmy, że ma metr siedemdziesiąt wzrostu. Sam pień ma gdzieś ze czterdzieści centymetrów. Także to tyle. <laughs> Nie myślcie sobie, że to koniec testów, bo jeszcze coś będę dosadzał, różne jeszcze dziwne rzeczy, żeby tylko czasu mi starczyło przed samym mrozem, żebym nie musiał kilofem rąbać. Także zapraszam Was serdecznie. Pamiętajcie, że zapalmiamy Polskę z bestpalm kropka p l. Można rezerwować rośliny na stronie sklepu, przez Messenger i w różne inne sposoby. Także wspaniałego dnia Wam życzę i żebyśmy dotrwali jakoś spokojnie do wiosny. Cześć!